Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Czarne punkty na Mazowszu. Seniorzy potrafią się bronić. Przedszkolaki z Mazowsza wiedzą, jak chronić naturę. Teatralne nagrody muzyczne imienia Jana Kiepury.
W zeszłym roku na terenie całego Mazowsza doszło do sześćdziesięciu ośmiu utonięć. Aby uczulić wypoczywających nad wodą na czyhające na nich zagrożenia, samorząd województwa mazowieckiego wspólnie z policją oznaczają najbardziej niebezpieczne miejsca tak zwanymi czarnymi punktami wodnymi.
Upalna pogoda zaskoczyła Polskę i Mazowsze, zanim jeszcze rozpoczęło się kalendarzowe lato i zanim zakończył się rok szkolny. Aura zachęca do korzystania z uroków wypoczynku nad wodą, ale przypomina też o niebezpieczeństwach z tym związanych.
Trochę zaskoczyło. Jest rzeczywiście bardzo ciepło, wręcz gorąco, nawet już w miastach są kurtyny wodne ustawiane, żeby tym spacerowiczom umilić życie, ułatwić troszeczkę, ale to też jest pora rzeczywiście do, na to, że ludzie chcą się ochłodzić, wykąpać, spędzić czas nad wodą. Chcemy właśnie ostrzec wszystkich tych, którzy spędzają czas nad wodą, żeby jednak robili to rozsądnie, uważnie, żeby kąpali się w tych miejscach, gdzie jest to dozwolone, najlepiej pod nadzorem.
W ubiegłym roku na Mazowszu woda pochłonęła sześćdziesiąt osiem ofiar, najczęściej z powodu lekkomyślności i alkoholu. Jednym z działań podejmowanych, aby uniknąć tragedii, jest wskazywanie szczególnie niebezpiecznych miejsc.
Każde zdarzenie, które ma związek z utonięciem, jest analizowane przez policję i te miejsca, do których dochodzi do utonięć, są zaznaczane. W związku z tym oznaczamy je w związku z sytuacją, gdzie zginął człowiek, jako miejsce niebezpieczne i jest to okazja do tego, żeby właśnie to miejsce zostało oznaczone jako czarny punkt wodny. W szczególności chodzi tutaj o dzikie kąpieliska, o teren nad zalewami, nad stawami, czy teren żwirowisk. Często osoby no, lekkomyślnie decydują się na kąpiel w takich miejscach i kończy się to tragicznie.
Czarne punkty to przekaz skierowany głównie do dorosłych. Wśród dzieci policjanci działają przede wszystkim profilaktycznie.
My takich spotkań odbywamy w roku ponad setkę. To są tysiące, a nawet po kilkanaście tysięcy uczniów szkół podstawowych, nawet przedszkoli, liceów, ale także i dla dorosłych, bo robimy różnego rodzaju szkolenia także dla innych służb. Są to takie pokazy połączone z prezentacjami multimedialnymi, z prezentacją na żywo, jak się posługiwać sprzętem ratowniczym, przykładami, jak działa na przykład wychłodzenie, jak szybko człowiek się wychładza w zimnej wodzie, no tego typu rzeczy. I myślę, że przynosi to już wymierne efekty, ponieważ utonięcie osoby młodej, dziecka, co zawsze jest bardzo wielką tragedią, zdarza się naprawdę bardzo rzadko. W tej chwili jest to, tu przynajmniej na Wiśle, w tym centralnym odcinku, czy na Jeziorze Zegrzyńskim, taki wypadek zdarza się raz na kilka lat.
Jak poinformowali przedstawiciele samorządu województwa mazowieckiego i policji, w tym roku pojawi się w regionie sześć kolejnych sugestywnych tablic z symbolicznie ukazanym pływakiem walczącym o życie. W Warszawie nad Wisłą dwie i jedna nad Jeziorkami Kamionkowskimi w Parku Skaryszewskim, a kolejne w Michalinku nad Wyrobiskiem Pożwirowym, w Markach nad Stawem Kruczek oraz w Ostrołęce nad Narwią. Oby wystarczyły jako ostrzeżenie i oby dla nikogo w tym roku letni wypoczynek na Mazowszu nie zakończył się tragicznie.
Jak wynika ze statystyk Komendy Wojewódzkiej Policji z siedzibą w Radomiu oraz Komendy Stołecznej Policji, w ubiegłym roku mieszkańcy Mazowsza powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia padli ofiarą przestępstw takich jak kradzieże, przemoc domowa, oszustwa, wypadki drogowe i wymuszenia. O tym, jak ich uniknąć, rozmawiali uczestnicy czwartego Sejmiku Senioralnego Województwa Mazowieckiego.
Jak być seniorem i czuć się bezpiecznie w różnych wymiarach życia społecznego? Zastanawiali się uczestnicy obrad czwartego Sejmiku Senioralnego Województwa Mazowieckiego. To inicjatywa samorządu Mazowsza, trwale już wpisana w działania społeczne w regionie.
Seniorzy z Mazowsza spotykają się po to, żeby wspólnie razem porozmawiać o rzeczach najistotniejszych. Tym razem tematem wiodącym jest bezpieczeństwo seniorów. Tak naprawdę seniorzy są stale poddawani różnym zagrożeniom. To nie tylko bezpieczeństwo na drodze, ale to bezpieczeństwo w rodzinie, w domu, to bezpieczeństwo związane z zakupami, to bezpieczeństwo związane z chorobami. My odpowiadamy na te problemy, ale takie spotkania, takie zdarzenia mają jeszcze jedną wartość dodaną. Są szansą na spotkanie, na wspólną rozmowę.
Myślę, że my jesteśmy województwem, który przeznacza chyba w Polsce najwięcej pieniędzy, jeżeli chodzi o wspieranie organizacji pozarządowych senioralnych.
Seniorzy są obecnie jedną z grup najbardziej narażonych na działania przede wszystkim różnej maści oszustów.
One się Przejawiają w najprzeróżniejszych formach. Zarówno oszustwa za pośrednictwem internetu, gdzie są niesolidni dostawcy, gdzie są sekty, gdzie są różni oszuści, hakerzy, poprzez no, osławione już prezentacje, gdzie mimo ogromnej pracy, jaką my wkładamy w edukację seniorów, wciąż pojawiają się właśnie tacy naiwni, którzy potrafią kupić garnki za osiem tysięcy albo jeszcze jakieś inne sprzęty zupełnie tego nie warte i tak prawdę powiedziawszy im zupełnie niepotrzebne. Więc musimy wciąż, wciąż ponawiać edukację, edukację, pokazywać te przykłady. Musimy zespolić siły, różne służby, zarówno uniwersytety trzeciego wieku, jak i różne inne instytucje pozarządowe, ale przy wsparciu bardzo profesjonalnej kadry i to niestety kadry policyjnej.
Jednym z głównych problemów, na jakie zwracali uwagę uczestnicy sejmiku, byli nękający osoby starsze natrętni handlowcy, których działania mają poważne konsekwencje.
Jako starsi ludzie przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że jeżeli coś się kupuje, czy, czy ze sprzętu, czy z żywności, to obowiązuje obie strony jakaś uczciwość, w obie strony. Tymczasem to, co robią z nami yy, sprzedawcy, handlowcy, yy, zmusza nas do, do tego, że, że kupujemy czasem buble yy, albo na przykład rzeczy niezdrowe. Za naszych czasów to jakoś obowiązywała uczciwość, że jeżeli ktoś robi coś dobrego, to się chwali tym, a jeżeli robi bubel, to przynajmniej nie powinien się chwalić. No. Tak są te, te, jakby te sidła zastawione, że nie tylko dotyczy ludzi, którzy już przestają być tacy zaradni, a dotyka również i młodych. Także pułapek jest wiele.
Sejmik był okazją do dzielenia się pomysłami, jak się bronić.
Muszę przyznać, że nie daje się oszukać. <laughs> Moi znajomi też nie, nie słyszałam. Słyszę jakieś takie, gdzie tam się mówi w radiu, w telewizji, w prasie. Ale konkretnie, żeby ktoś z moich znajomych coś takiego miał, to, no to nie przypominam sobie czegoś takiego. Osobiście, no jak już odbiorę taki telefon, to dziękuję za zaproszenie, że ja lubię płacić, sobie kupię sama ten odkurzacz, jak mi będzie potrzebny.
Sejmik Senioralny to ważna inicjatywa, zwłaszcza że jak podkreślają organizatorzy, co piąty mieszkaniec Mazowsza jest już w wieku sześćdziesiąt pięć plus, a według prognoz odsetek ludzi w starszym wieku będzie w regionie coraz większy.
Przedszkolaki z Mazowsza wiedzą, jak chronić przyrodę. W siedzibie Fundacji Pociechom w Warszawie odbył się finał konkursu ekologicznego Chroń naturę, nic wielkiego, zrób dla ziemi coś dobrego. Wydarzenie po raz jedenasty zorganizował samorząd województwa mazowieckiego.
Czym skorupka za młodu nasiąknie, tę zasadę mądrzy edukatorzy wprowadzają chętnie. Do ważnych idei trzeba zacząć przekonywać dzieci, a dzieci z dorosłymi już sobie same poradzą, zwłaszcza w dziedzinie ekologii.
Trzeba wyrzucać śmieci do kosza, a niektórzy tak nie robią, tylko wyrzucają jakieś odpadki do lasu albo na jakiś trawnik. Dobrzy ludzie to To jak zobaczą jakiś śmieć, to wyrzucają go do kosza.
Ważne jest, gdy dorośli potrafią podsycać zapał najmłodszych. Pod hasłem Chroń naturę, nic wielkiego, zrób dla ziemi coś dobrego samorząd województwa mazowieckiego zorganizował po raz jedenasty konkurs ekologiczny. Wzięło w nim udział około tysiąca dzieci z dwustu dziesięciu przedszkoli. Najlepsi otrzymali nagrody. Dla laureatów były to hulajnogi z rąk Janiny Ewy Orzełowskiej, członka zarządu województwa mazowieckiego.
Pokazywanie, że takie małe dzieci angażują się właśnie w dbanie o ten świat, w którym żyjemy, jest bardzo ważne, bo z jednej strony dzieci mają wspaniałą kreatywność, świetne podejście i trochę inne spojrzenie niż my dorośli na to, co nas otacza, ale z drugiej strony uczą się pewnych nawyków i tego stwierdzenia, że ta przyroda od nas zależy, jak ona wygląda. Zauważamy, że te prace są coraz ciekawsze, są coraz bardziej kreatywne, ale przede wszystkim jest ogromne zaangażowanie tych dzieci.
Udział w konkursie polegał na przygotowaniu prac plastycznych.
Komisja miała problem. Cała sala konferencyjna była obłożona pracami podzielonymi na delegatury. I z tych prac wybieraliśmy po prostu punktację. Każdy punktował oddzielnie, indywidualnie. Nie było ściągania, nie było zaglądania. W kilku przypadkach były duże rozbieżności, ale nie było w tym roku tak jak w zeszłym, że była tak zwana dogrywka, czyli taka sama ilość punktów. Docieramy do coraz większej liczby przedszkoli. Został ten konkurs już tak rozpopularyzowany w województwie, że wręcz dopytywani jesteśmy, kiedy będzie, z czym będzie związany, jaka, jaka będzie tematyka, jaki tytuł.
Tematyki nikt nie narzucał, raczej przylatywała sama.
Skupiliśmy się na pszczołach, ponieważ to jest temat, który interesuje chyba każdego z nas, bo bez nich nie ma życia. Poza tym z zamiłowania do tych owadów, bo mam swoją pasiekę. Dlatego też pomysł był ogólnie przyjęty w naszej grupie.
Wśród laureatów konkursu Chroń naturę, nic wielkiego, zrób dla ziemi coś dobrego znalazły się przedszkole numer dziesięć w Piasecznie, przedszkole numer dwa w Żurominie, przedszkole w Nowych Iganiach, przedszkola numer sześćdziesiąt pięć Tarchominek i numer osiemdziesiąt sześć w Warszawie, oddział przedszkolny w Podbieli, a także przedszkola w Ostrowi Mazowieckiej, Goworowie, Łosicach, Zakrzewie, Sokołowie Podlaskim i Ostrołęce.
Ruszyła trzynasta edycja konkursu teatralnego Nagrody Muzyczne imienia Jana Kiepury. Jego celem jest prezentowanie twórczości polskich teatrów muzycznych oraz polskich teatrów posiadających w repertuarze wydarzenia muzyczne, a także honorowanie najlepszych spośród zgłoszonych za wyróżniające osiągnięcia. Jak co roku na werdykt z uwagą i niecierpliwością oczekuje środowisko twórców i miłośników teatru muzycznego w Polsce.
Muzyka jest naturalnym środowiskiem człowieka, uważa Iwona Wujastyk, dyrektor Mazowieckiego Teatru Muzycznego imienia Jana Kiepury, a zarazem przewodnicząca kapituły teatralnych nagród muzycznych, które zostaną przyznane po raz trzynasty. To ogólnopolski konkurs, w którym wyróżniani są artyści i twórcy związani ze środowiskiem teatralno-muzycznym.
Było blisko sto pięćdziesiąt zgłoszeń z całej Polski i to z tych największych teatrów, teatrów operowych, ale również teatrów muzycznych i pojawiły się również mniejsze teatry, które wcześniej nie brały udziału w, w naszym konkursie, a to dlatego, że w tym roku dopuściliśmy możliwość zgłoszeń również od teatrów prywatnych, od teatrów niemuzycznych, które w swoim repertuarze zdecydowały się na zrobienie dobrego spektaklu muzycznego. Poziom jest bardzo wysoki. Środowisko mm, teatrów muzycznych, a właściwie artyści mówią, że te nasze nagrody Kiepury to coś, co można porównać do polskich orłów dla filmowców. To, to też porównanie niezwykle nobilitujące, bo o, gdzieś dla mnie oznacza już prestiż, zaufanie do nas i prestiż tej nagrody.
Opera, balet, musical to tylko niektóre z form teatru muzycznego. Na całym świecie widowiska łączące formy teatralne z muzyką cieszą się ogromną popularnością. W Polsce, mimo że pojawiają się krytyczne oceny dotyczące na przykład finansowania teatrów czy szkolnictwa artystycznego, ta dziedzina sztuki także coraz bardziej trafia do odbiorców.
Zaczyna się robić dobrze, bo się zaczynają ludzie snobować na to, żeby chodzić na piękne przedstawienia. Dużo się śpiewa w tej chwili w Polsce całej, także y, nawet amatorzy czy zespoły się tworzą. Także jest potrzeba ogromna tego muzycznego, wielkiego świata teatralnego także.
Wywodzące się z Mazowsza nagrody imienia Jana Kiepury służą honorowaniu twórców z całego kraju. Organizatorzy dostrzegają różnorodność w tej dziedzinie. Laury przyznawane są aż w siedemnastu kategoriach. Na razie zostały ogłoszone nominacje.
Jest to dla nas wielkie, wielka radość, wielkie szczęście i przede wszystkim poczucie docenienia dla zarówno indywidualnej pracy osób nominowanych, jak i pracy całego teatru, który pracuje na to, żeby, żeby ci indywidualni artyści czy twórcy mogli w odpowiedni sposób swój talent i swój, swój warsztat zaprezentować na scenie. Cieszy nas natomiast również nominacja w kategorii Najlepszy spektakl roku dla Guru Laurent Petitgirarda, która jest takim jakby podsumowaniem, taką wisienką na torcie.
Jako debiutantka w spektaklu, w prapremierze opery Guru Laurent Petitgirarda, który sam e, który, kompozytor był z nami i dyrygował tą prapremierą, e, jest, jest ogromnym wyzwaniem, ale też bardzo dużą wolnością, ponieważ nie muszę się dostosować, nie ma jeszcze kanonu jakby wykona-, wykonawstwa tej, tej roli i mogę się otworzyć, po prostu być sobą, może, mogę na-, dać swoją interpretację, możemy pewne rzeczy omówić. E, i, no i żywy kompozytor daje też taką możliwość, że zawsze może wpaść na jakiś pomysł, powiedzieć, a to mi się podoba i to możemy jeszcze zmienić, więc to jest żywe i to jest wspaniałe.
Nagroda imienia Jana Kiepury przyznawana jest także plastykom, których inspiruje teatr i muzyka.
Nominacje zawsze łechcą ludzką próżność, więc oczywiście czuję się bardzo sympatycznie.
No, otrzymałem nominację w kategorii, która jest gdzieś tak na marginesie działalności teatralnej i teatralno-muzycznej, czyli w kategorii plakatu. Nominacja dotyczy plakatu do spektaklu B E M, w rozszerzeniu B E M Powrót Człowieka Armaty. Jest to realizacja, która powstała w Teatrze Syrena i równolegle także w Teatrze w Kielcach. Do tekstu Macieja Łubieńskiego w reżyserii Michała Walczaka ze wspaniałym zespołem, także jest mi niezwykle miło być w tak zacnym gronie.
Teatralne nagrody muzyczne imienia Jana Kiepury zostaną wręczone trzydziestego września na Zamku Królewskim w Warszawie.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu.